Kochani rodacy, jakoś tak jest, jak zbierają się dobrzy ludzie i wspominają wielkiego Polaka, prezydenta Najjaśniejszej Rzeczpospolitej, to Pan Bóg daje dobrą pogodę.
This is so fantastic that when so many wonderful people gather together to commemorate the great memory of President, such a wonderful president like Lech Kaczyński, that even God gives the wonderful weather.
Szanowni panowie aldermani, bez których nie mielibyśmy dzisiaj święta, szanowni organizatorzy,
Respected uh, gentleman Alderman, with whom we would never have this ceremony today.
szanowni organizatorzy, pomysłodawcy,
Uh, dear organizers and people who came with the idea of today's uh, meeting.
ale nade wszystko wszyscy Państwo, którzy dzisiaj tutaj w tym miejscu zjednoczyliście się wokół sprawy polskiej.
But above all, all of you who came and gathered here together for our big Polish issue.
Jakim człowiekiem był Lech Kaczyński? Jakim go zapamiętałam jako polityk z dużo mniejszym stażem, który uczył się od takich wielkich polityków jak świętej pamięci profesor Lech Kaczyński czy pan premier, prezes Jarosław Kaczyński.
Or what kind of person was Lech Kaczyński? As a younger politician, I have been taking a lot of lessons and inspiration from both Lech Kaczyński and Jarosław Kaczyński.
Pamiętam Lecha Kaczyńskiego, który marzył o silnym państwie, państwie, które nie zostawia swojego obywatela.
I remember Lech Kaczyński as somebody who was dreaming about sovereign, strong Poland, strong Poland and strong government of Poles.
Pamiętam Lecha Kaczyńskiego, który mówił i działał na rzecz siły państwa polskiego, tej siły, którą stanowi jej rozwój gospodarczy, technologia, a nade wszystko poziom wykształcenia obywateli.
I remember Lech Kaczyński, who was advocating for strong economy, strong education, and first of all, happiness and well-being of Polish citizens.
Lech Kaczyński w maju dwa tysiące dziewiątego roku mówił w Sejmie:
Lech Kaczyński on May ninth of May two thousand nine said in our parliament
że nasza ojczyzna Polska potrzebuje wielkiego skoku inwestycyjnego i modernizacji na miarę swojego potencjału.
that our fatherland, Poland, needs a big jump ahead in the area of economics, investment and development according to the measure and its potential that it carries within itself.
Wierzył w talent i pracę Polaków.
He believed in the talent and hard work of Polish people.
Wierzył, że ta praca i ten talent jest w stanie ponieść Polskę do przodu. Trzeba dać tylko Polakom równe i dobre szanse.
He believed that that labor and that talent and that education is able to push Poland ahead. We, they only need the freedom and the right conditions for that development.
Pamiętam orędzie świętej pamięci Lecha Kaczyńskiego po wygranych wyborach w dwa tysiące piątym roku.
I remember what he said after two thousand, uh, the year two thousand five, after winning the election.
I wtedy mówił, że największe sukcesy w Europie i świecie odnosili ci, którzy potrafili połączyć modernizację z dobrą tradycją.
He said that the people in Europe and around the world were, uh, were experiencing the greatest, uh, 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 the greatest success when, in, when they were combining the tradition with the modern life.
Był człowiekiem zasad.
He was a man of principles.
Ważna dla niego była rodzina.
Very important for him was a family.
Popierał wszelkie inicjatywy na rzecz umacniania rodzin w Polsce.
He supported every initiative that had as a goal the strengthening of families.
Tak bardzo cieszę się, że dzisiaj również widzę tak wielu młodych ludzi, widzę dzieci. A to przecież Lech Kaczyński tak wiele mówił o edukacji, kładł na nią szczególny nacisk, na jej jakość, na równe szanse w dostępie do tej edukacji.
Therefore, I am so pleased and happy that among you I see so many young people, children, youth, because that was one of foundations of his politics, development of education and development of young people.
Dla mojego prezydenta trzy najważniejsze obszary dla obywatela, dla każdego Polaka, takie jak zdrowie, bezpieczeństwo i praca, to były siły przewodnie dla jego wielkiego dzieła, które pozostawił po sobie.
For my, For my president, the three most important principles were work, security, and education.
Pamiętam i zapamiętam Lecha Kaczyńskiego jako wielkiego patriotę, polityka, polityka głęboko oddanego wolności.
I will always remember my president as a man who was so deeply committed to independence, sovereignty, and equality of all people.
Zawsze mówił, że nie co najbardziej jest potrzebne Polsce.
I remember he was always saying that sovereignty, equality, and independence, they are the three values that are most cherished and needed by Poles.
I dobrze wiedział, co mówi, bo dzisiaj nie trzeba wojny, żeby stracić suwerenność.
And he knew what he was talking about, because today, in today's world, you don't need the war to lose sovereignty.
Lech Kaczyński jedenastego listopada dwa tysiące dziewiątego roku, rok temu, mówił:
A year ago, on eleventh of November two thousand nine, Lech Kaczyński said,
patriotyzm musi łączyć się z pamięcią.
patriotism, love for your country, has to be combined with a memory.
Tej pamięci chciał i oddawał cześć.
And that memory was a value that he cherished, respected, and celebrated.
Mówił, że patriotyzm jest też dla przyszłości i że trzeba go uparcie budować.
He said also that patriotism, it's not the value of guidelines for a presence, but that is also for future. Therefore, we should build it, restore it, and cultivate it.
W mojej pamięci to wielki patriota, który na bazie wielkiej solidarności chciał budować nowoczesną Polskę.
To me, Lech Kaczyński is a great patriot, his people and his country lover, who on the ground of solidarity wanted to build the modern Polish society.
Dzisiaj wy wszyscy, w imię tej pamięci, o której mówił, dzisiaj wy pamiętaliście o nim.